Oczywiście super dzisiaj wynik. szesnaście, dziesięć par już każda z par pokonała, tak więc już jest rewelacyjnie, teraz może być jeszcze lepiej. Walc angielski, zapraszam.
The first time you kissed me at the end of our street, the gas lamp shone by, young lovers we meet. But the old town has gone now, and it's winter too soon. Still we walk beneath our Valentine moon. The streets and the market and the old dog and well. We've gone through the changes. We lived our lives well. But the old town has gone now, and it's winter too soon. Still we walk beneath our
Dajesz Tomek, dajesz Ola.
time, Valentine.
Dziękujemy pięknie, brawo dla finalistów. Tak jak wam powiedziałem, kochani, ja już jestem z was bardzo dumny, że awansowaliście do finału i pokonaliście aż dziesięć par. Na pewno państwo dokona-, doskonale się orientujecie, że jesteśmy tuż, tuż przed zmianą przepisów Polskiego Towarzystwa Tanecznego, które to będą mówiły o tym i stanowiły, że na przykład w sytuacji tak jak tej grupy, jak jeżeli startowało szesnaście par na turnieju, mieliśmy rundę ćwierćfinałową, to wszystkie finałowe pary będą miały liczone w finale pudła, czyli od pierwszego do szóstego miejsca będą to miejsca tak jakby to było pudło. Więc brawo dla takich par, to jeszcze... No bo co innego jest zdobyć trzecie miejsce na pięć par, a co innego jest zdobyć szóste miejsce na przykład na dwadzieścia par. Prawda? Więc jesteśmy, gratulujemy wam, więc finał to będzie już niebawem. Słuchajcie, to już niedługo ma to wejść, ten przepis. Kiedy? No właśnie, od pierwszego września to wiem, że to wchodzi, ale to już niebawem. Przeżyjemy do wakacji, więc będzie to taka sytuacja, że e, będą już pary, które tańczą w rundzie ćwierćfinałowej. Wszystkie pary finałowe będą miały zaliczone to jako pudło na turnieju tańca do kolejnej klasy tanecznej, więc całkiem nieźle, więc finał to będzie tańczyć z uśmiechem na ustach od pierwszego do ostatniego tańca, bo teraz to już nieważne, czy pierwsze, czy drugie, czy trzecie, czy czwarte, piąte. No ale jeszcze czekamy. Do pierwszego września, od pierwszego września nowe przepisy, które będą uzależniały właśnie pudła taneczne od ilości par, które tańczyć będą na turniejach tańca. Kolejny taniec. Tango.
Dziękujemy pięknie. Było to argentyńskie tango. Do swojego występu przygotowują się dziesięć.